Kelnerka codziennie obsługiwała tego mężczyznę. Kiedy przestał przychodzić, otrzymała zaskakujący telefon. Praca w branży restauracyjnej może być ciężka. Nie trzeba tylko zmagać się z masą niesfornych klientów, spędzać czasu na nogach, pędząc w warunkach, które nie są idealne, ale także dla niektórych życie kelnera jest satysfakcjonującym zawodem. Dla kelnerki Moliny Salazar jednym z powodów jest pozytywne nastawienie. Klienci przyjeżdżają do niej bez względu na wszystko. Zawsze można liczyć na to, że Molina obsłuży cię z uśmiechem. Traktowała swoich klientów jak rodzinę i to sprawiało, że jej stali bywalcy wracali. Molina miała również talent do radzenia sobie z trudnymi klientami, nawet tymi, którzy zwykle byli dość zrzędliwi. Jeden z bywalców Moliny był klasycznym zrzędliwym staruszkiem. Był wybredny w kwestii jedzenia. Zawsze krytykował posiłki i potrafił uczynić z życia Moliny piekło. Jednak ona zawsze obsługiwała go codziennie z uśmiechem i dawką życzliwości. Pewnego dnia jej zrzędliwy bywalec nie pojawił się o swojej zwykłej porze. Martwiąc się o niego, ponieważ nigdy nie opuścił żadnego dnia w restauracji, Molina była zszokowana, gdy odkryła w gazecie niepokojące wieści. Nie uwierzycie w tę historię o dobroci jednej kobiety i niespodziewanej nagrodzie. Pracując w Teksasie w meksykańskiej restauracji, Molina Salazar była znana z szybkiej obsługi i przyjaznego usposobienia. Kochała swoją pracę i starała się wykonywać ją jak najlepiej, nawet gdy sprawy nie szły po jej myśli. Jednym z bywalców Moliny był Walter Bucks, osiemdziesięciodziewięcioletni weteran, który był znany ze swojego paskudnego temperamentu i żądania szybkiej obsługi oraz doskonałego jedzenia. Nie miał cierpliwości i trzymał personel na najwyższym poziomie. Na szczęście Molina stanęła na wysokości zadania, stale sprostając jego wymaganiom i zapewniając mu przyjemny posiłek każdego dnia. W ciągu siedmiu lat Walter przychodził do tej restauracji i siadał w sekcji Moliny. Wiedziała, jakie lubił jedzenie. Z biegiem czasu Molina i Walter stworzyli świetny system, a mimo jego szorstkiego usposobienia zawsze potrafiła traktować go z życzliwością. Według Moliny żyła ona zgodnie z filozofią traktowania ludzi tak, jakby sama chciała być traktowana. Walter był szorstki, ale miał osiemdziesiąt dziewięć lat. Nie chciała być dla niego niemiła. Uznała, że zasługuje na dobry posiłek i uśmiech. Zasłużył na to. Molina była tak przyzwyczajona do tego, że Walter przychodził codziennie, że pewnego dnia dała się zaskoczyć. Kiedy pewnego popołudnia nie pojawił się, na początku zlekceważyła to. Może był chory. Jednak kiedy nie pojawił się przez kilka następnych dni, zaczęła się martwić. Niestety nie miała możliwości skontaktowania się z nim lub jego rodziną, aby sprawdzić, jak się czuje.
Niestety odkryła kilka dni później, że Walter zmarł. Przeglądając gazetę, natknęła się na jego nekrolog. Klient, którego tak bardzo kochała przez ostatnie siedem lat, już nigdy nie będzie krzyczał i prosił ją o swoje gorące jedzenie. Z czasem Morina wróciła do normalnego trybu pracy, ale w miejscu, gdzie wcześniej był Walter, pozostała ogromna dziura. Zdawała sobie sprawę, że on naprawdę wiele dla niej znaczył. Mimo że każdego dnia był prawdziwym wrzodem na tyłku, lubiła go mieć w pobliżu. To było pocieszające wiedzieć, że zawsze tam będzie. Teraz była tylko pustka, której Morina bardzo nie lubiła. Walter zauważył jej dobroć, choć nigdy nie przyznał się do tego wprost. W rzeczywistości doceniał sposób, w jaki załatwia jego skargi i przesadne prośby. Dlatego nawet po śmierci postanowił oddać coś kelnerce. Przez siedem lat tak bardzo ją polubił. Powiedzmy, że życie Moriny miało się niebawem drastycznie zmienić. Bardzo na korzyść dla niej. Niespodzianka. Walter tak bardzo ją uwielbiał. Umieścił ją w swojej ostatniej woli i testamencie. Oczywiście nic nie mogło przygotować jej na to, co wkrótce się stanie. Prawnicy Waltera skontaktowali się z Moliną. Ujawnili, że nie tylko zostawił jej swój samochód, ale także pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Kelnerka była absolutnie zdumiona, pokonana przez emocje. Wykonywała tylko swoją pracę najlepiej jak potrafiła. Dlaczego ten człowiek, który według niej nienawidził wszystkich, zostawił jej tak zmieniający życie prezent? Życzliwość się opłaca. Molina czuła, że nie zasłużyła na tak łaskawy gest, ale była wdzięczna. Jej cierpliwość i życzliwość nie pozostały niezauważone. Nigdy się nie spodziewała, że zostanie opłacona za bycie miłą, ale udowodniła, że czasami uśmiech może przejść tak długą drogę i również się opłacić. Wiele osób może myśleć, że kelnerki otrzymujące duże sumy pieniędzy to rzadki przypadek. W rzeczywistości zdarzają się częściej niż myślisz. A dla tych twardych pracowników, którzy tak ciężko walczą, aby utrzymać się za napiwki, dodatkowy bonus może być naprawdę błogosławieństwem. Molina była wdzięczna za tak hojny gest. Nie wiedziała, że Walterowi nie został nikt z rodziny i dlatego codziennie przychodził do tej restauracji, a obecność kobiety była dla niego jak spotkanie córki, której nigdy nie posiadał. Walter napisał w liście, że Molina bardzo uszczęśliwiła jego ostatnie siedem lat życia. Przed przyjściem do tej restauracji był bardzo schorowanym człowiekiem, który nie miał chęci do dalszego życia. Z czasem jego zdrowie się poprawiało, a powodem była właśnie ta kelnerka. Napisał też w liście, że jego szorstkie podejście do życia pochodzi z wojska. Tam był uczony, aby nie pokazywać swoich emocji, a przez to, że spędził większość swojego życia w koszarach, bardzo trudno było zmienić jego charakter. Jednak w tym liście napisał wszystko, co czuł w stosunku do młodej kelnerki.
Czuł, jakby była jego córką. Molina była bardzo wzruszona na pogrzebie, gdy były odczytywane ostatnie słowa z tego listu. Nigdy nie przypuszczała, że taki mężczyzna może okazać się dla niej tak ważny. Nie mogła powstrzymać łez. Postanowiła uhonorować tego człowieka. Poprosiła właścicielkę restauracji, aby nad miejscem, w którym zawsze siedział Walter, zawisł jego portret. Właścicielka dobrze znała Waltera. Bez problemu zgodziła się na to. Ta niesamowita historia zmieniła życie tej dwójki. Kilka miesięcy później, dzięki pieniądzom Waltera, kelnerka postanowiła założyć własną restaurację, nazywając ją Dinner with Walter, czyli po polsku Obiad z Walterem. Cała ta historia pokazuje, że małe rzeczy, które robimy codziennie, mogą zmienić nasze życie w przyszłości, choć nigdy byśmy o tym nie pomyśleli. I to już na tyle w tej opowieści. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. Napiszcie w komentarzu, co o niej sądzicie. Polubcie ten film oraz zasubskrybujcie nasz kanał. A jeśli ten film Wam się spodobał, to koniecznie obejrzcie pozostałe. Do usłyszenia. Słyszymy się wkrótce.